Cześć, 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 cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale i dziś nie spotykamy się tradycyjnie w grze komputerowej, nie spotykamy się w City Undercover czy w Avengersach, natomiast spotykamy się w grze, ponieważ widzę, że LEGO dodało, przynajmniej ja ją widzę pierwszy raz, a przecież na wakacjach studiowałem tę stronę wielokrotnie. Widzę tu pierwszy raz taką oto grę Bits and Bricks, moi drodzy. Jest to nowa gra z serii, no cóż, Friendsowej, ale moi drodzy, nie zapominajmy, że dotychczas moją chyba ulubioną grą właśnie z takich gier przeglądarkowych, gier darmowych, które dostaniecie na stronie lego.com, chyba jest właśnie gra LEGO Friends, moi drodzy. Gra, która polegała na wyścigach pewnych, możecie sobie teraz w narożniku ją odnaleźć. I tam po prostu graliśmy autkiem. No i to bez kitu była gra, do której ja później jeszcze nieraz wracałem i chyba jeszcze kiedyś na wizji wrócę. Czemu to jest po anglikańsku? Generalnie kiedyś tu było wesoło i szczęśliwie. Wygląda tak murko kukułkowo. No i unosiło się one na cybernetycznej chmurce. Okej, tu były robociki, które rozwiązywały puzzle. Okej, to będą nudy, jakieś kodeksy, solvesy, One Day Mysteries Acybrid. Dobra, zawierał terawirusa, jakiś kontener. Aha, dobra, i robociki wariowały, moi drodzy, tak w wolnym tłumaczeniu. I teraz zaczyna się pewnie nasza właściwa gra, której jeszcze nie wiem, o co chodzi. Nawet król został zainfekowany, no niestety. Ale w ogóle ciekawe stworki, moi drodzy. No, nie sądzicie? Terawirus poza kontrolą. Moi drodzy, ciekawy w ogóle pomysł na faktycznie grę, żeby taką grę stworzyć z normalnych klocuszków, prawda? Czyż nie, moi drodzy? Tu mamy chyba... Dobra, instrukcje, tylko czy strzałki, czy co to jest? Dobra, olać to. To jest prosta gra, oczywiście my nie potrzebujemy tutoriali. Okej. Co teraz? <laughs> Potrzebuję tutorialu! A! No. Czemu mi się ten misiu nie posuwa? Okej. Gdzie ja mam w ogóle dotrzeć, moi... No dobrze. Czemu nie mamy tutorialu? Dobra, to polega troszkę na programowaniu, moi drodzy. Tylko gdzie ja mam dotrzeć? Czy ja mam dotrzeć tu? No to jedziemy dalej, tak? Przypomina mi to mocno 4, mocno, wiecie jaką grę? O, zaskoczonko, moi drodzy, to nie jest takie proste. Czekajcie, ten ruch, wyrzuć mi ten ruch. Wiecie, co mi to przypomina? Rafał z kanału Rafi Bricks pokazywał u siebie taki level. Aj, dobra, zagapiłem się, dobra, to mi daj na trzecie. Pokazywał kiedyś, jak działają Dobrze, to jest trzeci ruch. Nie, tak żeby to był drugi ruch. Pokazywał u siebie, jak działały te takie, wiecie, na aplikacje rzeczy różnego rodzaju. Dobre, dawaj mi czwarte. Jeżeli on skręci tu w dół, a się zrobię to, co się stanie? Play. Cyk, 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 cyk. Czemu? Wywal mi to i teraz jeszcze raz zobacz, co się stanie. Cyk, cyk. To właśnie, czemu wtedy zrobił dwa ruchy, a teraz nie może iść tu? O, a czekajcie teraz. He, cyk, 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 <laughs> okej. No dobrze. A czemu wtedy nie idzie prosto, moi drodzy? Czemu tu nie idzie prosto? Czy on tu nie powinien iść prosto? Cyk, skręt, skręt, prosto. Dobra, kumam, moi drodzy. Tylko teraz tak. O, cyk, cyk, cyk. Dobra, kumam, moi drodzy, o co chodzi w grze. Teraz tak. O co tu chodzi z dwójkami? Nie wiem. Daj mi tutaj jeszcze jedną prostą i ją podpisz pod dwójkę. I zobaczymy, co się teraz stanie. Cyk, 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 cyk. Okej. Mamy jakiś teleport. Czy tu się odwróć tu i później idź prosto, prosto. Jak nie? No. Cyk, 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 cyk. Co tu się stanęło się, moi drodzy? Czekajcie, wywalmy to. Ciężka gra, ciężka gra, moi drodzy, na programowanie. Tam mnie wywaliło. O co tu chodzi, moi drodzy, w tej grze? To jest jakaś gra dla inteligentów, moi drodzy. Dla inteligentów. No proszę, proszę, <laughs> ja nie mam pojęcia, o co tu chodzi. I czemu w takim razie na przykład, o, teraz damy to i damy to pod dwójkę. Rafał, przydałbyś się tu. Czekajcie, cyk, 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 cyk. Dobra, teraz pod dwójkę daj to. Teraz pod dwójkę daj prosto. Aha, że dwa razy ma to zrobić. Dobra, moi drodzy, kumam, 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 kumam. Wywal mnie tu wszystko. Dzięki, że tracicie ze mną czas. Idź prosto i idź prosto 3 razy. Teraz skręć w dół i zrób to raz. Później idź w dół i zrób to 5 razy. Później skręć w lewo i zrób to raz. Później idź prosto i zrób to 3 razy. Później idź w lewo i zrób to raz. A później nie wiem. Zobaczmy, co się stanie. 3. Raz, 2, 3, 4, 5. Moi drodzy, patrzcie, jak mi idzie pięknie. Bing, przybiłem gonga. Ale co mi daje ten gong, moi drodzy? Gdzie ja w ogóle mam do... Aha! Ja mam dotrzeć tu! Widzicie to? Klockozaur inteligencie? Nie. <laughs> Czy idziesz tu w dół? Wywal, wywal, wywal. On tutaj ma skręcić znów w tą stronę, czyli w tą i tam być raz. I tutaj zrób prosto i zrób to 3 razy. I patrzcie, moi drodzy, patrzcie. Klockozaur inteligent jest. Tak jest, klaskam sobie. Klockozaur inteligent, yeah! 2, 3, yeah!
Well done, level 1 complete, moi drodzy, za pierwszym podejściem. Widzieliście to? Pierwsze podejście, moi drodzy. Dawaj, fajna gra, serio, moi drodzy, fajna gra. Kurde, jak już rozkminiłem, o co w niej chodzi, a mam nadzieję, że wam pomogłem rozkminić, o co w niej chodzi. Czekajcie, przerwa chwilę. Sprawdzę, czy mi się coś sprzedało w moim sklepie z klockami. <laughs> A mam nadzieję, że wiecie, że mam sklep z klockami. Przystanklocków.pl, jeśli nie wiecie. To mam sklep z klockami, ale dziś nic tu dzisiaj z fajnych nowych rzeczy nie doszło. Dobra, wracamy <laughs> więc do gry, moi drodzy. Banalna gra, no bo spójrzcie, teraz wystarczy iść prosto razy raz, dwa, trzy, cztery, razy prosto, tu sobie skręcasz raz w tą stronę. Tu pomaga mocno nauka jazdy, nie? I tutaj damy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć i tutaj zakręcisz sobie w tą stronę, czyli to i to zrobisz raz i patrzcie, moi drodzy. Pę, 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 pip. Pę, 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 pę. O shit. O shit, moi drodzy. Dobrze, więc to będzie razy 6. <laughs> Będzie prosto razy 6. Czy możemy to tak wyprzedzić? Możemy, moi drodzy. Tym bardziej więc łatwizna. Ale mimo wszystko musimy dodać jeszcze jeden prosto. Dobra, kumam. Nigdy nie miałem tym Mindstormsów. Nigdy nie miałem tych rzeczy, więc nie wiedziałem, o co chodzi na początku. Oczywiście pewnie po to była instrukcja. <laughs> No ale cóż, moi drodzy. Cyk, tak jest, moi drodzy. Tak jest, level 2 complete. Ile ja tu mam leveli? Czy to mam 3 leveli, czy mam tu więcej leveli, moi drodzy? Też nie chcę wam nie wiadomo jak spoilerować. A, czekajcie, co się w ogóle stanie, jak dojdziemy do tego gongu? Dwa razy prosto. Dasz radę za dwa razy prosto? Co jest? On się przenosi wtedy tu. Łatwizna, moi drodzy. Łatwizna, dobra. Czyli tu się musisz obrócić tu. Raz i tu musisz zrobić, a damy ci 9. I patrzcie, moi drodzy. Aha, sorry. Cyk. Idź. Cyk, cyk, pył. Cyk, cyk, cyk. Moi drodzy, łatwizna. Nie wiem, co jest? Dlaczego? Co jest, moi drodzy? Dlaczego tego nie... Czemu ja tego nie skończyłem, co? Jeszcze raz. Czy gra się zawiesiła? Cyk, cyk, cyk. Jestem na mecie. Co jest, moi drodzy? Może tu mam jeszcze do tego typka się odwrócić i może tutaj potem mam jeszcze... Możemy jakąś ilość ruchów zrobić w tej grze konieczną. Cyk, cyk, cyk. Nie, moi drodzy. A może właśnie mam nie wejść w to białe? No dobra, sprawdźmy. Może po prostu mam nie wejść w to białe, moi drodzy. Dawaj, jeden, później sobie skręć w lewo, a później iść raz, dwa, trzy, później skręć w prawo, później idź prosto 3, później lewo, później prosto 2, ale mi się ruchy, moi drodzy, kończą. Prawo raz, później prosto 2.
Tak. Nie, nie kończą mi się ruchy. I prosto 3. Patrzcie, moi drodzy. Cyk, cyk, cyk. Świetna gra, moi drodzy, jeżeli chodzi o tak zwaną naukę, nie wiem, programowania. Wow, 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 ktoś tu się pomylił. A, tego nie możemy zmienić, więc walamy to. I dodajmy tu jeszcze prosto, które było... Czekajcie, czekajcie, a zobaczmy teraz. Co ja zrobiłem źle? Cyk, cyk, cyk. O, dobrze się obrócił. I cyk, cyk. Aj, dobra. A, tu powinno być... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ale zrobił dobrze. Raz, dwa, trzy. Tu nie ma być dwa. Tu ma być... Czy tu mogę zmienić? 3. Okej, to będzie dobrze. Świetna nauka tak zwanego programowania. Tym bardziej, jeżeli mierzycie się na jakieś Mindstormsy czy inne tu boostery, nie? Nie, dobra, zły kieruneczek, moi drodzy. Zły kieruneczek Klockozaur zrobił. Tu ma być do góry. Raz, prosto, dwa, w prawo i prosto. I tu już możemy dać 9 prosto, moi drodzy, bo to już nic nie zmienia. To nie zmienia faktu, że przeszliśmy właśnie ten level. Bardzo fajna gra, naprawdę nauka. Ilość dróg, którą możemy tu pokonać, ilość pewnie bonusów, do których możemy tu przejść, jest niesamowita. I jest... Oj nie, moi drodzy, nie o to chodzi. Dobra, kumam. My najpierw mamy wejść do tego ziomka. Najpierw mamy wejść do tego ziomka, czyli spójrzcie. A, tu zmieniamy cyfrę na 5 i tu zmieniamy na obróć się tu. I sprawdźmy, czy to jest dobra teoria, czy to jest dobra teoria. Moi drodzy, moje fany, moi tutaj... Cyk, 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 cyk. Nie, to jest zła teoria, moi drodzy, zła. Jak wymyślić, jak tu dojść? Z tym was zostawiam. Nie chcę wam spoilerować zbyt wiele gry, po prostu żebyście też mieli fan z samodzielnego przejścia tej gry, z samodzielnego wytężenia rozumu, z samodzielnego... Widzicie, mamy tu więcej leveli. Spójrzcie, ile mamy leveli. Ajajaj, moi drodzy, naprawdę dużo mamy tu leveli. Ja wam tylko chciałem pokazać, że jest taka opcja takiej gry. Jest to gra całkowicie darmowa. Jest to gra, którą możecie zagrać za darmo na lego.com. I polecam, bo naprawdę idzie tu wytężyć szare komórki, a że leveli jest dużo, to i czasu możecie dużo przy niej spędzić, a ja się cieszę, że mogliśmy się dziś trochę oderwać od standardowych gier, bo czasem jest to naprawdę fajne odejść od gier stricte komputerowych i grać dalej w komputerowe, tylko takie bardziej przeglądarkowe. Dzięki, że byliście tu ze mną, zaglądajcie też na inne gry przeglądarkowe koniecznie, ale nie zapominajcie, że jednak głównym trzonem tego kanału są gry standardowe, moi drodzy. Dzisiaj już z wami kończę, w sensie nadawać dla was, a nie, że z wami. A wy nie kończcie ze mną, a wręcz przeciwnie, zostawcie subika, lajbika i komencika. Dzięki, do zobaczenia wkrótce. Bye!